Cześć misiaki! Do dzisiejszej zabawy będziemy potrzebować kawałka tekturki albo karteczki, jak nie macie, kleju, makaroników, jesteście tam? I sznurówki. Będzie to zabawa, która usprawni Wasze paluszki. Malujemy klejem i przyklejamy nasz makaron. Teraz musimy chwilkę poczekać, żeby klej wyschnął, a ja wcześniej zrobiłam sobie taki zygzaczek i teraz pokażę Wam na tym zygzaczku, co będziemy robić makaronikiem. Dobrze, żeby sznurówka miała taki twardy koniec, żeby było lepiej przeplatać przez makaronik. Próbujemy włożyć sznurówkę z jednej strony makaronika, a z drugiej wyciągnąć. I tak wygląda nasz wężyk. Makaroniki możecie przyklejać w różnych konfiguracjach. Wcześniej zrobiłam sobie takiego wężyka. Mogą być takie schodki, jak zrobiliśmy wszyscy razem. Miłej zabawy!